Okazja <clears throat> prezentacji tej książki, która dzisiaj jest nam dana do ręki, stała się dla nas wszystkich, dla mnie także okazją do wysłuchania tego przejmującego świadectwa pana Tadeusza, świadectwa odważnego, szczerego, ale i pełnego wiary i myślę, że również pełnego wołania, to wołanie, które tu na końcu usłyszeliśmy wszyscy, Kościele nie bądź obojętny, jest dla nas wszystkich, myślę nie tylko dla mnie, który z ramienia Konferencji Episkopatu zostałem wydelegowany do koordynowania tych działań związanych z pomocą, ochroną osób nieletnich w Kościele i pomocą osobom wykorzystanym. Myślę, że jest to konkretne wołanie, na które szukamy odpowiedzi i nie chciałbym mówić o odpowiedziach, które są jakoś dalekie, tylko pokazać te, które na przestrzeni tego ostatniego czasu zaczynają i rozpoczynają, myślę, czy rozpoczęły już przede wszystkim swoją drogę w Kościele i są odpowiedzią Kościoła. I mam taką nadzieję, że to jest to przełamywanie obojętności, o której tak nam w tym swoim świadectwie pan Tadeusz też powiedział. To oczywiście przełamywanie dokonuje się najpierw w kontakcie i dlatego chciałbym jeszcze raz tutaj podziękować jemu za to świadectwo, za tą odwagę, którą na naszą prośbę też podjął i wszystkim osobom, które kontaktują się także z pracownikami biura, dzwonią tutaj do biura, przede wszystkim za to, że w większości, choć są to głosy anonimowe, są to głosy wyrażające głęboką troskę także i właśnie prośbę o to, by te działania, które podejmujemy, by je propagować, by je właśnie przekazywać, by, by czynić Kościół i Kościół, czyli wszystkich i duchownych, i świeckich, wiernych, czynić po prostu wrażliwymi, żeby pamiętać o tym wołaniu, które, które płynie. Nieraz mam takie wrażenie, kiedy rozmawiamy w biurze na temat tych inicjatyw, które podejmujemy, czy, czy Kościół podejmuje, które potem księża biskupi swoimi decyzjami wcielają w życie, że te osoby no, są takimi anonimowymi współpracownikami biura. To znaczy my te sygnały odbieramy i nie możemy ich lekceważyć, nie możemy ich pozostawić bez odpowiedzi, wręcz otwierają nam oczy wiele na takie sytuacje. Osoby, które anonimowo ze mną korespondują już od dłuższego czasu, pisząc maile, opisując także swoją drogę i swoje sytuacje, one dają naprawdę światło na wiele rzeczy i przełamują też nieraz takie nasze stereotypowe myślenie o tych działaniach, które, które chcemy podjąć. Ale wracając teraz do konkretów, chciałbym króciutko Państwu przedstawić, jaka ta odpowiedź Kościoła na dramat wykorzystania małoletnich na przestrzeni tego ostatniego czasu ma, ma swoje miejsce. Nie będzie to chronologia, ale myślę, że będą to pewne wydarzenia, które, wokół których chcemy po prostu pracować. Po pierwsze, poprzez powołanie, jak już Państwo słyszeli, zapowiadane i ogłaszane także na konferencji episkopatu po konferencji, powołanie Fundacji Świętego Józefa, uczyniliśmy bardzo ważny i myślę konkretny krok na rzecz budowy systemu pomocy i wsparcia dla osób wykorzystanych w okresie dzieciństwa lub małoletności w stanie niepełnosprawności lub bezradności. Wiele szczegółowych informacji na pewno znajdą Państwo w materiałach prasowych, które na ten temat będą. Są także z nami przedstawiciele fundacji, którzy będą i w czasie konferencji, i po konferencji dyspozycyjni też do odpowiedzi na pytania. Przypomnę, że celem Fundacji Świętego Józefa jest wspieranie istniejących i inicjowanie nowych struktur pomocowych, w których osoby skrzywdzone będą mogły znaleźć profesjonalną pomoc psychoterapeutyczną, konsultację prawną czy kompetentne wsparcie duchowe. Jest to wołanie, które słyszeliśmy pana Tomasza, często w takim tym odbija się w próżnię, ponieważ nie, nie mamy takich struktur pomocowych albo mamy ich niewystarczającą ilość i chodzi o to, żeby to wsparcie nastąpiło bardzo konkretne. Pod koniec ubiegłego roku episkopat zatwierdził statut, podjął decyzję na temat stabilnego systemu finansowania fundacji i na początku tego roku ta fundacja została już oficjalnie zarejestrowana przez K R S i na dzisiaj jesteśmy na etapie jeszcze zamykania takich proceduralnych spraw, regulaminu pracy fundacji, zarządu fundacji, ale już fundacja w sposób konkretny działa. Zostały wybrane władze fundacji, zarówno Rada Fundacji, jak i zarząd, na czele której stanęli pani Marta Tytaniec i ksiądz Tadeusz Michalik. Są oni dzisiaj tutaj z nami obecni, są obecni tutaj, niech się pokażą, żebyśmy widzieli te osoby i będzie można im zadawać pytania, czy jeszcze w, te, w trakcie konferencji, czy też po niej, po jej zakończeniu.
Wszyscy wiemy i rozumiemy to, którzy jesteśmy zaangażowani, księża biskupi także, kiedy ten projekt tworzyli i wspierali, że przed fundacją jest długa i ciężka praca, że to jest pole, przed którym stoimy. W przyszłym tygodniu mamy zaplanowane pierwsze spotkanie z koordynatorami fundacji, ponieważ zgodnie ze statutem fundacji, trochę poprzez pewną analogię do struktury Fundacji Dzieła Nowego Tysiąclecia, tylko w tym względzie przez tą analogię, chcemy, żeby w każdej diecezji był koordynator tej fundacji i powołany przez diecezję. Ta, takie osoby zostały powołane. Chcemy na to spotkanie ich zaprosić, żeby też najpierw dokonać pewnej analizy tego, jak wygląda sytuacja, realna pomoc dla osób pokrzywdzonych w poszczególnych diecezjach, co już jest zrobione, czym diecezje dysponują i w jaki sposób ewentualnie myślą o tych następnych krokach. Jako przykład taki bardzo konkretny podam, że na przykład tworząc takie centra pomocy rodzinie, jeżeli tam będzie w takim centrum też osoba, psycholog, psychoterapeuta dotycząca właśnie tych kwestii osób wykorzystanych w dzieciństwie, wówczas myślę, że działania fundacji będą wspierały też takie bardzo konkretne inicjatywy. Więcej jeszcze i w pytaniach Państwa, i ewentualnie potem tutaj w tym dialogu z naszymi przedstawicielami fundacji. Idąc dalej, chciałbym wspomnieć o konkretnej i kompetentnej też inicjatywie osobom pokrzywdzonym, która istnieje w Kościele dzięki osobom świeckim. Jest tutaj też, czy są tutaj też osoby, które są zaangażowane też w tę inicjatywę, mianowicie inicjatywa pod hasłem Zranieni w Kościele. Chodzi tutaj o grupę świeckich katolików, którzy tworzą środowisko wsparcia dla osób dotkniętych pomocą seksualną w Kościele poprzez prowadzony telefon zaufania, czynny już blisko od roku w każdy wtorek od godziny dziewiętnastej do dwudziestej drugiej. To nie tylko jest y, telefon zaufania, w którym y, osoba tylko otrzymuje poradę, ale y, poprzez całą sieć asystentów jest także, jeżeli sobie życzy, bardzo konkretnie wspierana w tej rzeczywistości. Więcej na ten temat zapewne będzie mogła nam powiedzieć tutaj pani Barbara, pani doktor Barbara Smolińska, która jest jedną z współinicjatorek tego dzieła i zaangażowaną też w pierwszej linii właśnie w to działanie.
Myślę, że kolejną płaszczyzną działania Kościoła, już która jest od dłuższego czasu podejmowana, jest szeroko zakrojona prewencja. I myślę tutaj przede wszystkim o działaniach Centrum Ochrony Dziecka i o szkoleniu prowadzonym przez ojca Adama Żaka, koordynatora Konferencji Episkopatu Polski do spraw ochrony dzieci i młodzieży oraz wszystkich pracowników Centrum Ochrony Dziecka. To jest praca niezwykle szeroka i praca niezwykle też trudna, a jednocześnie bardzo jestem za nią wdzięczny, ponieważ ona pozwala nie tylko mówić o tym, że budujemy jakieś struktury, ale przede wszystkim, że szkolimy ludzi, że ten głos pana Tomasza o większą świadomość, pana Tade, Tadeusza o większą świadomość w Kościele, o to, żebyśmy nie pozostawali obojętni, on się musi dokonywać także poprzez konkretnych ludzi, którzy będą znali problematykę, którzy będą w tą problematykę wchodzić od sześciu lat. Taką działalnością edukacyjną Centrum obejmuje księży, kleryków, zakonników, zakonnice, katechetów, nauczycieli, wychowawców, animatorów. W samym tylko zeszłym roku przeprowadzili kilkadziesiąt szkoleń, w których uczestniczyło w sumie około tysiąca osób. I oczywiście też w pewnym sensie od początku tej działalności nie tylko wiemy o też naszych sąsiadach, a więc też troszeczkę te działania centrum wychodzą, zwłaszcza te szkoleniowe, byli zapraszani i do Rosji, i na Ukrainę, i na Białoruś, żeby także w tych kościołach, które są kościołami, jak wiemy, w takiej sytuacji no, mniejszościowej, nie mają też tego zasobu ludzkiego tak wykształconego, żeby mogli służyć. To z inicjatywy i we współpracy Centrum Ochrony Dziecka w minionym roku na Akademii Ignatianum w Krakowie ruszyła kolejna, trzecia już edycja trzysemestralnego studium podyplomowego z profilaktyki przemocy seksualnej względem dzieci i młodzieży. Jest to bardzo solidnie prowadzone studium, pokazujące także na dużą grupę osób profesjonalnie przygotowanych właśnie w tym względzie pomocy osobom wykorzystanym i jednocześnie tworzenia tych bezpiecznych struktur. Między innymi obecny tu ksiądz Tadeusz, który jest jednym z członków zarządu Fundacji Świętego Józefa, jest absolwentem też tego studium, więc może powiedzieć też, że to naprawdę owocne przygotowanie do takiej pracy i znajomość tematu bardziej jeszcze ugruntowana. Dzięki pracownikom C O D zostały między innymi przygotowane i przeszkolone w każdej metropolii grupy robocze, które następnie opracowały czy pracowały nad przygotowaniem zasad prewencji dla każdej diecezji. Programy prewencyjne powstały już w trzech czwartych diecezji, ta jedna czwarta jeszcze te programy kończy.
I będzie teraz następny etap, który będą pracownicy C O D też prowadzić, a mianowicie pewnej rewizji tych programów jeszcze, jak one są wdrażane bardzo konkretnie w te struktury, które zostały przygotowane. W kolejnym etapie przy pomocy specjalistów poddane one będą analizie i koniecznej ewaluacji. Wiem również, że aktualnie w grupie roboczej C O D pracuje nad programem prewencji, która ma służyć ochronie przede wszystkim osób w stanie niepełnosprawności. To jest grupa bardzo konkretna też i wytyczne Kościoła i wrażliwość Kościoła na osoby w stanie niepełnosprawności musi tu być bardzo konkretnie też podejmowana. Jeszcze raz chciałbym wobec Państwa, którzy z taką uwagą śledzicie i chcę podziękować za tą uwagę, z którą śledzicie te działania, chciałbym właśnie podziękować Centrum Ochrony Dziecka za tą, no ja nazywam to wprost tytaniczną pracę, która przez te lata była podejmowana i jest nadal podejmowana. W zasadzie można powiedzieć, że od strony właśnie szkolenia, prewencji, to jest to jedyne środowisko, które w taki kompetentny sposób i jak widzimy w coraz szerszy służy pomocą Kościołowi właśnie w ten sposób, poprzez konkretnych ludzi. To znaczy ja jako biskup diecezjalny no, bardzo się cieszę z tego, że mogę takich ludzi posyłać, że mogę w nich inwestować na tych kursach, żeby potem w mojej diecezji też takie osoby pracowały i żeby miały fachową wiedzę i tworzyły to nie, niezbędne środowisko bezpieczne dla dzieci i młodzieży. Kolejnym istotnym elementem działań będących odpowiedzią Kościoła na skandal wykorzystania seksualnego są wprowadzane także w ostatnim czasie zmiany prawa kościelnego. Chciałbym je tylko Państwu przypomnieć, bo z pewnością je znacie. To w związku z nowym motu proprio Vos estis lux mundi Ojca Świętego Franciszka, ustanawiające procedurę pociągania do odpowiedzialności także przełożonych kościelnych. W czerwcu z ubiegłego roku zorganizowaliśmy szkolenie dla biskupów, które prowadził ksiądz arcybiskup Charles Scicluna, wieloletni promotor sprawiedliwości, a obecnie sekretarz pomocniczy Kongregacji Nauki Wiary, i ten dialog biskupów w czasie tego szkolenia i liczne pytania pomogły też, myślę, wielu w świadomości właśnie na, na temat tej problematyki, ponieważ dokument papieski zobowiązał również do ustanowienia stabilnego i łatwo dostępnego dla każdego sposobu składania zawiadomień o podejrzeniu popełnionych przestępstw wykorzystania seksualnego małoletnich przez niektórych duchownych. W październiku zeszłego roku Episkopat znowelizował wytyczne Nasz system składania zawiadomień jest oparty na instytucji delegatów w diecezjach i zakonach, w których dane kontaktowe mają być łatwo dostępne na stronach diecezji, zgromadzeń zakonnych i ta pełna baza de- delegatów znajduje się też na stronie y, zarówno Centrum Ochrony Dziecka, jak i stronie internetowej ochrona kropka episkopat kropka p l, która jest stroną prowadzoną tutaj przez Biuro Delegata Konferencji Episkopatu. Ogromną zmianą jest też decyzja papieża Franciszka z grudnia zeszłego roku znosząca papieski sekret w przypadkach postępowań dotyczących wykorzystania seksualnego małoletnich przez duchownych. W ten sposób papież umożliwił jeszcze ściślejszą współpracę Kościoła ze świeckimi organami ścigania, zwłaszcza tutaj poprzez wydawanie akt postępowania kościelnego prokuraturom, o ile taka prośba następuje. Więc tutaj myślę, że jest to też w tych zmianach prawnych bardzo ważny krok. I wreszcie chciałbym, przechodząc też troszeczkę już do tej jeszcze dalszej perspektywy, powiedzieć, że chcę, chciałbym zwrócić też uwagę na taką konieczność zintensyfikowania działań służących pomocy duchowej osobom zranionym, wykorzystanym seksualnie w Kościele. Drodzy Państwo, słuchając tego świadectwa pana Tadeusza, to co dla mnie i dla nas, dla moich współpracowników też, ponieważ słuchaliśmy tego świadectwa już w różnych gronie, także w gronie, także w gronie duszpasterzy osób pokrzywdzonych, właśnie odpowiadając na jego apel, w połowie grudnia spotykaliśmy się z taką grupą, która została przez księży biskupów i wyższych przełożonych zakonnych powołana w diecezjach i w zakonach, kilkudziesięcioma duszpasterzami osób pokrzywdzonych z całej Polski. Mieliśmy okazję porozmawiać o różnych formach pomocy duszpasterskiej, a także pewne rzeczy zainspirować, to znaczy pokazać, wskazać, jakie są tutaj możliwości. W tym roboczym spotkaniu wówczas uczestniczył wśród wielu innych ksiądz Artur Chłopek z Krakowa. Wydaje mi się, że jest ksiądz dzisiaj także z nami, który tutaj jest obecny i, i podzieli się z Państwem doświadczeniem swojej pomocy. Jeżeli o to zapytacie, będziecie, macie taką okazję też osobom wykorzystanym. Chcę podziękować też na ręce księdza Artura przede wszystkim za zaangażowanie w taką modlitewną grupę zranionych w Kościele w Krakowie. To jest oddolna inicjatywa, która się zrodziła, którą ksiądz otacza jako duszpasterz osób skrzywdzonych swoją opieką i się rozwija. Mam nadzieję, że taka grupa wsparcia i takie doświadczenie takiej grupie właśnie modlitewnej, grupie, która tym osobom pozwala także na tą duchową pomoc w sposób jeszcze bardziej widoczny, bardziej kompetentny, że ona będzie możliwa także do pewnego y, takiego rozszerzenia w różnych miejscach w Polsce, czego byśmy sobie bardzo życzyli. W tym duchowym wsparciu osób zranionych w Polsce wkrótce będą mogli się włączyć wszyscy w Kościele, który jest w Polsce, dlatego że dwudziestego ósmego lutego, w pierwszy piątek Wielkiego Postu, w odpowiedzi na apel papieża Franciszka po raz kolejny będziemy przeżywać w Kościele w Polsce Dzień Modlitwy i Pokuty za grzechy wykorzystania seksualnego małoletnich. Moi współpracownicy przygotowali takie materiały duszpasterskie, które Państwu zostaną przekazane do wzięcia ze sobą również. Zostały one rozesłane do wszystkich diecezji w Polsce, także do wszystkich parafii, do, prosząc o modlitwę również do zakonów klauzurowych. Tutaj pośród wielu propozycji mamy, tak jak to jest wpisane w normalny rytm Wielkiego Piątku, a więc im możliwość nabożeństwa Drogi Krzyżowej. Także tutaj jedna z tych propozycji jest napisana przez osobę seksualnie wykorzystaną przez duchownego. To jest pani, z którą ja mam też kontakt mailowy i która w bardzo osobisty i taki, myślę, poruszający sposób ten tekst drogi do rozważania nam podaje. Bardzo bogate, bardzo chcę podziękować jeszcze raz moim współpracownikom tutaj w biurze i tym, którzy się włączyli poprzez ich animację, właśnie przygotowanie takiej książeczki, która tym razem ma rzeczywiście jeszcze, jeszcze większą propozycję niż dotychczas, większą możliwość tych propozycji, które są niż dotychczas. Są tam również nabożeństwa, które można organizować, więc nie tylko w trakcie tego dnia, który jest takim szczególnym dniem, pierwszym piątkiem Wielkiego Postu. Pomocą duchową może być też ta objętościowo może niewielka, ale myślę, że pod względem treści bardzo wymowna książka Łzy Niewinności, wokół której się dzisiaj spotykamy, do której dziękuję, że zostałem poproszony przez wydawnictwo też, by opatrzyć ją moim wstępem. Lektura tej książki daje mi takie głębokie przekonanie z jednej strony nie tylko o właśnie o ciągle tej konieczności przełamywania jakiejkolwiek obojętności na osoby skrzywdzone, nie na temat, tylko na konkretne osoby skrzywdzone, a z drugiej strony jest takim wielkim świadectwem też tego duchowego odradzania, które jest możliwe i o którym też tak wstrząsająco ten pan Tadeusz powiedział, że doszedł do takiego punktu, myślę, że dla wielu osób nie tylko wykorzystanych w Kościele przez duchownych, ale także wielu innych, ten punkt zwrotny w momencie przebaczenia oprawcy jest naprawdę rzeczywistością wprost, wprost niewyobrażalną i, i doprowadzenie do takiego momentu uwolnienia tej osoby, bardzo mocno tej osoby skrzywdzonej w takim momencie, jak słyszeliśmy w tym świadectwie, też znajdziemy tu w tej książce takie świadectwa, które, które są rzeczywiście bardzo istotne. To może tyle. Dziękuję.